Dzień dobry. Tak jak Wam obiecałam, będę śledzić sprawy Dariusza Mateckiego, posła Prawa i Sprawiedliwości, który ma sporo zatargu z wymiarem sprawiedliwości. I y, akurat przed chwilą ruszył proces trzech osób, trzech dyrektorów z Lasów Państwowych. Chodzi o głównego dyrektora Lasów Państwowych, pana Józefa, chodzi o szefa regionalnych Lasów Państwowych w Szczecinie, pana Andrzeja, i chodzi o szefa Centrum Informacyjnego Lasów Państwowych, pana Michała. Otóż y, jeśli chodzi o pana Andrzeja i pana Józefa, są to po prostu działacze partii Zbigniewa Ziobry, którzy zdecydowali o zatrudnieniu Dariusza Mateckiego w Lasach Państwowych, a prokuratura twierdzi, że został tam po prostu zatrudniony fikcyjnie, brał pieniądze za nic. I prokuratura przesłała akt oskarżenia wobec tych trzech osób do sądu, ale oczywiście ta sprawa też dotyczy samego Mateckiego, który ma jeszcze inny proces. Pamiętacie, że tam jest nie tylko praca fikcyjna w Lasach Państwowych, ale także wyprowadzanie pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. Także ja akurat dzisiaj dostałam akt oskarżenia w sprawie tych trzech osób odpowiedzialnych za zatrudnienie Mateckiego. Dostałam ten akt oskarżenia w trybie dostępu do informacji publicznej od sądu w Szczecinie, od Sądu Rejonowego w Szczecinie. No i ten akt oskarżenia jest bardzo ciekawy. Tam jest masa szczegółów, których nie znaliśmy, zeznania świadków. I warto to prześledzić, dlatego że Matecki chodził i opowiadał po mediach, że oskarżenie o to, iż jego praca była fikcyjna w Lasach Państwowych, jest zupełnie bezpodstawna, bo on bardzo dużo robił w mediach społecznościowych, chodził na eventy i tak dalej, i tak dalej. I z tego punktu widzenia warto spojrzeć na ten akt oskarżenia, który właśnie dzisiaj przyszedł do mnie z sądu, bo tam jest wiele interesujących szczegółów. Zacznijmy od tego, że Matecki został zatrudniony w Lasach Państwowych w dwa tysiące dwudziestym roku i ym, tam powiedzmy zarabiał około ośmiu tysięcy złotych. I w dwudziestym roku pracował właśnie teoretycznie w tym Centrum Informacyjnym Lasów Państwowych, ale troszeczkę mu się to znudziło i uznał, że to jest za mało pieniędzy i zażądał stanowiska kierowniczego. Problem polegał tylko na tym, że jeśli chodzi o Lasy Państwowe, to nie miał odpowiedniego stażu, żeby zajmować stanowisko kierownicze, ale coś tam zachachmęcili tak, żeby na początku dwudziestego trzeciego roku on był szefem jakiegoś zespołu tralalala jakiegoś tam, wiadomo to, że nieważne. No i szefem tego zespołu, kierownikiem był powiedzmy tam od początku dwudziestego trzeciego roku do dwudziestego siódmego października dwudziestego trzeciego roku. Pamiętacie, że w piętnastego października dwudziestego trzeciego roku odbyły się wybory parlamentarne i y, PiS został odsunięty od władzy.
Ile Matecki dostał za ten okres? Niecałe pięćset tysięcy złotych. To naprawdę duża suma i spodziewam się, że jeżeli w tym procesie y, okaże się, że rzeczywiście sąd potwierdzi, iż była to praca fikcyjna, a Matecki, tak jak wspomniałam, ma osobny proces, gdzie też ten wątek fikcyjnej pracy w lasach państwowych występuje, no to ja rozumiem, że on będzie musiał te pieniądze zwracać i myślę, że dobrze by się stało. Lasy Państwowe to jest państwowa instytucja, to jest własność nas, wszystkich podatników. Nie widzę powodu, żeby przepalać pięćset tysięcy na Mateckiego. Niecałe, niecałe pięćset tysięcy. I ten akt oskarżenia jest niezwykle ciekawy. Tak jak wspomniałam, no tutaj y, często się koncentrujemy na Ziobrze, ale zwracam uwagę, że naprawdę no, ci działacze Solidarnej Polski, którzy obsiedli te lasy państwowe, y, teraz będą musieli odpowiedzieć za swoje czyny i oczywiście, póki sąd ich nie skaże prawomocnie, są niewinni, ale moim zdaniem odpowiedzialność polityczna to już jest na bank, że to po prostu było skandaliczne wyprowadzanie pieniędzy, marnowanie pieniędzy publicznych. Oczywiście kodeks karny swoją drogą, ale z mojego punktu widzenia polityczna odpowiedzialność jest bezsporna. No i dlatego właśnie chciałam Wam mm, zaprezentować ten akt oskarżenia. Przypomnę, że w tym początkowym okresie to Matecki najpierw dostał osiem tysięcy złotych brutto. No w dwudziestym roku to naprawdę była niezła pensja, biorąc pod uwagę to, że prokuratura twierdzi, iż on w zasadzie nic nie robił. No właśnie, a na jakiej podstawie prokuratura tak twierdzi? Oczywiście zostały po prostu zbadane wszystkie kwestie, dokumenty logowania w lasach państwowych. No i mam tutaj przed sobą zeznania jednej ze świadków. Przesłuchana w charakterze świadka pani K S, ówczesna kierownik zespołu do spraw komunikacji społecznej, <clears throat> zeznała. Zostałam poinformowana, że D M, czyli jak rozumiem Dariusz Matecki, <clears throat> będzie moim pracownikiem. Ja byłam zdziwiona, ponieważ nie zgłaszałam zapotrzebowania na zatrudnienie dodatkowej osoby, nie widziałam takiej potrzeby i to powiedziałam. Dyrektor C, jak rozumiem, i jest to ten pan Michał C, szef dyrektor tego centrum informacyjnego. Dyrektor C powiedział, że to była jego decyzja i ja zapytałam, czym ma się zajmować, jak rozumiem Matecki. I usłyszałam, że mam się tym nie interesować. Dla mnie kontekst tej sytuacji był oczywisty. Chodziło o zatrudnienie Dariusza Mateckiego. Ja dopowiadam Dariusza Mateckiego, ponieważ oczywiście otrzymałam akt oskarżenia tak zwany zanimizowany, to znaczy, że nie ma tutaj nazwisk, no ale wiadomo, że chodzi o Dariusza Mateckiego. E, Dla mnie kontekst tej sytuacji był oczywisty. Chodziło o zatrudnienie Dariusza Mateckiego, który miał nie wykonywać prac i pobierać środki z lasów państwowych. Pracownicy mojego zespołu składali raporty tygodniowe, miesięczne, zawierające opis wykonanych w danym czasie czynności. Ja wymagałam, żeby Dariusz Matecki również przekładał mi takie raporty, ponieważ ich nie otrzymywałam, to wysłałam do niego maile oficjalne, że proszę o przesłanie zaległych raportów. Pamiętam, że miałam dwa adresy mailowe, jeden z lasów, a drugi z Gmaila. Lasów Państwowych oczywiście. Ja wysyłałam moje wiadomości na oba adresy, jednak nie otrzymałam na nie odpowiedzi. Rozmawiałam z tym, z, o tym, z, i tu jest imię i nazwisko innego pracownika, że nie, nie otrzymuję od Dariusza Mateckiego raportów z jego pracy. Pamiętam, że były takie spotkania kierowników wydziałów, zespołów z dyrektorem C, to jest ten Michał C, i podczas tych spotkań dyrektor C, Michał C, jeden z mm, oskarżonych, pytał mnie na forum, jak mój pracownik Dariusz Matecki, a ja na forum odpowiadałam, że nie wiem, ponieważ nie mam z nim kontaktu, nie odpowiada na moje wiadomości mailowe. No, w każdym razie Michałowi C. było wiadomo, że Dariusz Matecki to wirtualny człowiek, który dostaje pieniądze za robienie zero. To była wiedza powszechna. Dariusz Matecki w centrum informacyjnym robił co chciał. Po jakimś czasie dostałam kilka raportów od Dariusza Mateckiego. Jeśli chodzi o te raporty, które otrzymałam, to były one sformułowane w tak ogólny sposób, że uniemożliwiały weryfikację, jakie czynności wykonywał ten człowiek. Dodam również, że część wskazanych przez niego czynności w raportach nie wchodziła w, w skład zadań mojego zespołu. Udzielanie się w social mediach i komentowanie z ramienia Lasów Państwowych czy y, Centrum kwestii związanych z szeroko pojętą działalnością lasów nie należało do obowiązków pracowników mojego zespołu. Nigdy nie widziałam jakiegokolwiek efektu pracy M. Mateckiego, ani żadnego wytworzonego przez niego dokumenty. Jego raporty, które wysyłał, były nie do zweryfikowania. Pracownicy mojego zespołu wyjeżdżali, nie wyjeżdżali nigdzie na żadne eventy i inne wydarzenia. To nie należało do naszych zadań. Mój dział nie zajmował się także prowadzeniem mediów społecznościowych. Również mój kierownik A R nie zlecał Mateckiemu jakichkolwiek prac. Z mediów dowiadywałam się, że Matecki w godzinach pracy pojawia się na jakichś wydarzeniach kompletnie niezwiązanych z pracą w centrum informacyjnym, jak i pracą mojego działu. Wydarzenia te, w których on uczestniczył, odbywały się głównie w województwie zachodniopomorskim. Według mojej wiedzy on uczestniczył w tych wydarzeniach jako przedstawiciel swojej partii politycznej i tam też sobie robił kampanię wyborczą. A nasz zespół nie miał nic wspólnego z organizacją tych wydarzeń w województwie zachodniopomorskim, w których uczestniczył Matecki. Um, no właśnie, czyli Mamy kolejne jeszcze tutaj e, zeznanie. Dyrektor nie mówił, kto będzie zlecać Dariuszowi Mateckiemu pracę do wykonania. W czasie pandemii odbywały się konferencje online pracowników, kierowników zespołów w różnych konfiguracjach. Konferencje online odbywały się raz w tygodniu, czasami częściej. Pan Dariusz Matecki nie był zapraszany na nie, ponieważ nie miał przydzielonych zadań. Ja nigdy nie wnioskowałam o zatrudnienie Dariusza Mateckiego, nie zgłaszałam takiej mm, potrzeby. My potrzebowaliśmy ludzi do pracy, ale o innych kompetencjach. Mam notatkę brudnopis z marca dwudziestego pierwszego roku, w której opisuję sytuację kadrową i potrzeby kadrowe, które przekazuję w celu załączenia do protokołu. Wskazałem, że przyjęcie Mateckiego nie naprawiło braków kadrowych, ponieważ osoba, którą zastępował, miała inne kompetencje i umieściłem swoją rekomendację o zmianę zatrudnienia mm, bliżej miejsca zamieszkania. Okej. Um, co dalej mamy w tym akcie oskarżenia, jeśli chodzi o takie skrótowe y, przedstawienie? Matecki złożył podanie o pracę zdalną. Rzeczywiście przez część czasu ludzie pracowali zdalnie, ale na którymś etapie Lasy Państwowe zarządziły, że już pracy zdalnej nie ma i wszyscy muszą przychodzić do biura. Tyle tylko, <laughs> że wszyscy musieli przychodzić, oprócz kogo? No właśnie Mateckiego. Um, tak jak Wam powiedziałam, w dwudziestym trzecim roku Matecki postanowił zostać kierownikiem, żeby brać więcej pieniędzy, ale nie miał ku temu odpowiedniego stażu. Coś tam wymyślili. I teraz tak, w ciągu trzech lat pracy, czytam w tym akcie oskarżenia, widziano Mateckiego pięć razy. Jeśli chodzi o trzydzieści jeden miesięcy pracy, logował się, jak rozumiem, to chodzi o, o to centrum informacyjne, logował się osiem razy. Osiem razy, ale tutaj w akcie oskarżenia jest zdanie, którego ja nie do końca rozumiem, że niektóre logowania w zasadzie były automatyczne, więc wnioskuję z tego, że nawet nie wiadomo, czy z własnej woli zalogował się te osiem razy. I <laughs> słuchajcie, to jest mega, że w tym czasie, kiedy on był w Centrum Informacyjnym Lasów Państwowych, tylko żeby mnie, bo ta nazwa y, brzmi dokładnie, żebym się nie pomyliła. Tak, Centrum Informacyjne Lasów Państwowych, dokładnie tak to się nazywa. No i dobra, <laughs> i jak on tam pracował, to nie dość, że on pobierał nagrody, znaczy pensję, on pobierał nagrody, <laughs> już spaliłam, on pobierał nagrody, nie koniec tego, wziął jeszcze dofinansowanie na okulary i uwaga, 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 Ekwiwalent za niewykorzystany urlop. No, słuchajcie, to po prostu pazerność tego człowieka jest wręcz niewiarygodna. Z zeznań świadków wynika, że on nic nie robił i <laughs> jeszcze sobie wziął ekwiwalent za urlopy. No to jest coś naprawdę niesamowitego. E, teraz tak, Matecki twierdził, że on się udzielał w mediach społecznościowych i bronił interesów lasów państwowych, ale warto zwrócić uwagę, że z tych zeznań właśnie w tym akcie oskarżenia, z tych zeznań wynika, że był zespół odpowiedzialny za obsługę kont społecznościowych właśnie lasów państwowych, ale Matecki nigdy z tymi ludźmi nie współpracował. W zasadzie bardzo często pracownicy rozmaitych agend, które miały teoretycznie z Mateckim współpracować, wiedziały o tym, że Matecki pracuje, bo dowiadywały się tego z mediów. Czyli te osoby, ten zespół, który był odpowiedzialny na przykład za obsługę kont społecznościowych, to y, zeznał, że właściwie Matecki nigdy się z nimi nie kontaktował. Dlatego prokuratura upiera się, że była to y, praca absolutnie, ale to absolutnie fikcyjna. Dobrze. Um, Dla porządku sprawdźmy, co Matecki powiedział prokuraturze, co zresztą y, prokuratura też umieściła w tym akcie oskarżenia. Proszę bardzo, jest to strona dwudziesta pierwsza, szukam szybciutko, co tutaj w tych przesłuchaniach można znaleźć. Oczywiście nie chcę tutaj Was zanudzać, bo tutaj są liczne zeznania świadków, którzy mówią, że nie mają zielonego pojęcia, co Matecki zrobił dla lasów państwowych. Nigdy nie słyszeli o tym, aby naprawdę wykonywał jakąkolwiek pracę. Um, Przesłuchany w niniejszej sprawie, znów cytuję akt oskarżenia, który dostałam właśnie od sądu, przesłuchany w niniejszej sprawie Dariusz Matecki, opisując swoją pracę w Lasach Państwowych, wyjaśnił, i tu cytat: zajmowałem się mediami społeczności, yy, społecznościowymi, współprowadzeniem Twittera, rozwinięciem tej platformy bardzo mocnym i kontaktami z Facebookiem, tworzeniem analiz raportów w zakresie mediów społecznościowych tej instytucji, stałym utrzymywaniem kontaktów ze środowiskami samorządowymi, pozarządowymi, politycznymi w zakresie zrozumienia gospodarki leśnej. Chyba z tymi politycznymi to najbardziej, bo działał głównie w swoim okręgu wyborczym w województwie zachodniopomorskim. E, Tworzyłem między innymi publikacje, które dotyczyły promocji lasów państwowych, zarówno w formie na przykład książeczki dla dzieci, czy w formie materiałów audiowizualnych zamieszczanych na, bar- na bardzo wysoko zasięgowanych profilach w mediach społecznościowych. Przepraszam, na bardzo wysoko zasięgowych profilach w mediach społecznościowych. Utrzymywałem stałe kontakty z samorządowcami w zakresie na przykład remontów dróg służących do gospodarki leśnej, czyli na przykład dojazdowych do lasów, kontaktami z ochotniczymi strażami pożarnymi, które współpracują z lasami i przy systemach przeciwpożarowych lasów państwowych często ich działania są dofinansowywane przez nadleśnictwa. Działałem ze stowarzyszeniami, fundacjami na najróżniejszych polach działalności. I teraz dalej prokurator w akcie oskarżenia stwierdza, powyższe wyjaśnienia nie korespondują jednak z zebranym w tej sprawie materiałem dowodowym, a w szczególności z zeznaniami innych pracowników Centrum Informacyjnego Lasów Państwowych oraz regionalnych Lasach Państwowych w Szczecinie. Jednocześnie w toku postępowania w trakcie posiedzenia w sądzie rejonowym w przedmiocie tymczasowego aresztowania obrońca Dariusza Mateckiego przedłożył kilkadziesiąt stron wydruków z profili na platformach społecznościowych Dariusza Mateckiego, w szczególności z portalu X, które miały dokumentować jego pracę dla przedsiębiorstwa. Wskazane dokumenty zostały poddane kompleksowej analizie i w jej wyniku dokonano następujących ustaleń. Prokurator stwierdził, że właściwie to skoro Matecki został w centrali Lasów Państwowych zatrudniony, w centrum informacyjnym, to w zasadzie powinien pracować jakby w kontekście całego kraju, tak, na obszarze całego kraju. Tymczasem okazuje się, że swoją pracę wykonywał wyłącznie na obszarze województwa zachodniopomorskiego w wybranych powiatach. No, po prostu chodziło o budowanie swojego poparcia czy w wyborach samorządowych, czy w wyborach parlamentarnych. Co więcej, dziewięć z dwudziestu dziewięciu wydarzeń, na które powoływał się Dariusz Matecki, że rzekomo reprezentował Lasy Państwowe, no odbywało się w sobotę albo niedzielę. Tymczasem jego praca miała się odbywać przede wszystkim w poniedziałek, piątek. I jeżeli Matecki gdzieś występował jako przedstawiciel Lasów Państwowych, to powinien być tutaj wystawiony jakiś dokument, upoważnienie, że on faktycznie jest reprezentantem Lasów Państwowych. Oczywiście w dokumentach Lasów Państwowych niczego takiego nie ma.
W wyniku przeprowadzonej analizy dokumentacji przedłożonej przez obrońcę Dariusza Mateckiego ustalono, że uczestniczył on w wydarzeniach w miejscowościach znajdujących się na obszarze czterdziestego pierwszego Okręgu Wyborczego w wyborach do Sejmu, w których Matecki startował w październiku dwudziestego trzeciego roku z numerem sześć na liście Komitetu Wyborczego i uzyskał mandat poselski. Okręg wyborczy i tutaj jest wymienione, które powiaty były tutaj objęte tym okręgiem. Oczywiście tam się promował Matecki. Dodam jeszcze, że to był taki okręg wyborczy, w którym PiS brał cztery mandaty. Jeżeli Matecki został umieszczony na szóstym miejscu, to znaczy, że był na miejscu niebiorącym i przeskoczył do góry. Dlaczego? No właśnie dlatego, że dzięki Lasom Państwowym, dzięki temu, że Lasy Państwowe go utrzymywały, mógł sobie tam prowadzić kampanię wyborczą na rozmaite sposoby. Tutaj oczywiście akt oskarżenia wymienia te wszystkie miejscowości, gdzie odbywały się te eventy, te wydarzenia, które Matecki zaliczył właśnie jako swoją pracę dla Lasów Państwowych, ale prokurator w akcie oskarżenia pisze tak. Nadto wątpliwości budzi także charakter wydarzeń, w których uczestniczył Dariusz Matecki. Trudno bowiem doszukać się związku Lasów Państwowych z tymi wydarzeniami obyczajowymi, religijnymi czy patriotycznymi. Jako przykład można wskazać fotografię odsłonięcia, odsłonięcia pomników up-, upamiętniających bohaterów z września dwudziestego trzeciego, y, upamiętniających bohaterów, to znaczy odsłonięcie pomnika była we wrześniu dwudziestego trzeciego roku, czy dwudziestego czwartego września dwudziestego trzeciego roku. Trudno zgodzić się z absurdalnym stanowiskiem, bowiem sam fakt pojawienia się Dariusza Mateckiego na jakimkolwiek wydarzeniu automatycznie nie sprawia, że reprezentował on tam Lasy Państwowe i trudno po prostu uznać, że faktycznie Matecki tam pracował jako człowiek Lasów Państwowych. Co więcej, ten obrońca Mateckiego to też chyba jest z lekka nieprzytomny, razem zresztą z Mateckim i co tu dużo mówiąc się ośmieszają, <laughs> dlatego że, uwaga, obrońca do materiałów y, dołączył fotografię z trzydziestego października dwudziestego trzeciego roku, bo znowuż Matecki gdzieś tam występował i <laughs> twierdził, że reprezentował Lasy Państwowe, a tymczasem formalnie Matecki był zatrudniony tylko do dwudziestego siódmego października, czyli jakby zdjęcie było trzy dni później. No, to potwierdza, że w przeważającej większości wydarzeń charakter udziału był inny niż związany z reprezentowaniem Lasów Państwowych. I dodajmy także, że no, po prostu nie ma żadnego materiału, nie ma żadnego materiału, który by świadczył o tym, że Lasy Państwowe gdziekolwiek Mateckiego wysyłały. Oczywiście tutaj zastrzegam, że w dwudziestym trzecim roku wydaje mi się, że Matecki się troszeczkę wystraszył i zaczął pisać jakieś raporty i jakieś dokumenty, żeby chociaż robić, zrobić pozory pracy. No ale prokurator uznał, że one naprawdę są po prostu niewiele warte. I tutaj czytam jeszcze w akcie oskarżenia tak. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku fotografii z dwudziestego trzeciego lutego dwudziestego trzeciego roku. Przypominam, że to wciąż jest rok wyborczy. Dariusz Matecki trzyma książkę Dzieci wojny. Historie prawdziwe ocalić od zapomnienia, autorstwa stojącego obok polityka. Nie sposób w promocji książki historycznej doszukać się świadczenia pracy na rzecz lasów państwowych. Tak absurdalnych przykładów pracy jest więcej. Tymczasem nie mają one związku z rzeczywistym wykonywaniem obowiązków wynikających ze stosunku pracy. No tak to właśnie wygląda. Przede wszystkim prokurator stwierdza, że wszystkie te wydarzenia właściwie miały na celu tylko promowanie partii politycznej, a nie budowania tak naprawdę siły lasów państwowych. I tutaj też jest wątek dotyczący tego, że właśnie przyszło polecenie z góry, że Mateckiego trzeba zatrudnić. Pracownicy ze sobą o tym rozmawiali i tutaj cytuję: jest to skandal, burdel, co oni tutaj wyprawiają, to jest porażające. Jedna z pracowniczek powiedziała, że jest jego przełożoną, ale bez żadnego kontaktu, bez świadczenia z jego strony jakiejkolwiek pracy. W mojej ocenie nie było na dzień kontroli jakiejkolwiek zgody na jego pracę zdalną, ani wcześniej złożonego do tego dnia wniosku. No tutaj już nie będę to wnikać, ale w każdym razie faktem jest, że inni już musieli pracować w biurze, a Matecki dalej, teoretycznie oczywiście, pracował zdalnie. Oczywiście zdarzało się, że Matecki pojawiał się na imprezie, <laughs> na przykład sadzenie drzewek, tak? Ale głównie po to, żeby się promować jako polityk, bo już wtedy był radnym szczecińskim. Do tego warto zwrócić uwagę, że do akt śledztwa dołączono wystąpienie pokontrolne Najwyższej Izby Kontroli, która oczywiście potwierdziła, że wszystko wskazuje na to, iż tak naprawdę Matecki był po prostu zatrudniony fikcyjnie, że nie realizował powierzonych zadań, nie wykonywał obowiązków związanych z ewidencjonowaniem czasu pracy i zdaniem N I K świadczy to o pozorności zatrudnienia wyżej wymienionej osoby, co było działaniem niegospodarnym i niecelowym. Przypominam, lasy musiały Mateckiemu zapłacić blisko pięćset tysięcy złotych. Jest to po prostu niewiarygodne. Aż trudno uwierzyć. Za każdym razem, jak patrzę na szczegóły tego typu rzeczy, tego typu historii, no to naprawdę Włosy stają dęba. Um, co jeszcze mamy tutaj? A, tak, w dwudziestym trzecim roku, tak jak powiedziałam, że Matecki się troszeczkę, troszeczkę wystraszył i zaczął jednak jakieś dokumenty wytwarzać, ale nadal nie było tam realnej pracy dla Lasów Państwowych. Podsumowując, jeszcze raz zwracam uwagę, rozpoczął się proces tych działaczy, ludzi partii Ziobry, którzy dali Mateckiemu tę pracę. Sprawa Mateckiego też już jest w sądzie, ale ona się będzie jakby toczyć osobno, ale wszystkie te dowody jakby będą, czy zeznania świadków będą też wykorzystane w sprawie Mateckiego i innych osób Solidarnej Polski, bo zwracam Wam uwagę, że może nazwisko Mateckiego elektryzuje, tak jak i Zbigniewa Ziobry i Marcina Romanowskiego, ale tam oskarżonych w tej aferze, zarówno w Lasach Państwowych, które ludzie Ziobry obsiedli, jak i właśnie Funduszu Sprawiedliwości, to tam oskarżonych, podejrzanych jest po prostu cała masa, choć nie wszystkie nazwiska są bardzo znane, nie można zresztą ich podawać, bo nie wszyscy się na to y, zgadzają. I myślę, że naprawdę trzeba te sprawy nagłaśniać, także tych fikcyjnych zatrudnień, dlatego że Matecki i wszyscy ludzie Ziobry wychodzili z założenia, że są całkowicie bezkarni, że będą rządzić zawsze. Tymczasem przyjdzie taki moment, że ktoś będzie ich rozliczał. To jest przestroga dla wszystkich innych urzędników i pracowników spółek Skarbu Państwa, żeby nie brali na siebie tych aktów łamania prawa i wyprowadzania pieniędzy właśnie na zasadzie fikcyjnego doradztwa, właśnie na zasadzie fikcyjnego zatrudnienia, ponieważ mogą być rozliczeni z tego później bardzo surowo. Procesy sądowe będą się toczyły bardzo długo i mogą się skończyć skazaniem. Niech sprawa Mateckiego i ludzi Ziobry, którzy zajmowali się wyprowadzaniem pieniędzy z Lasów Państwowych oraz Funduszu Sprawiedliwości, będzie przestrogą w przyszłości dla wszystkich, którzy by uznali, że są bezkarni, że mogą brać państwowe pieniądze bez żadnych reguł i bez żadnych hamulców. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Będę dalej śledzić sprawę Mateckiego i relacjonować Wam, jak tylko będę miała informacje na temat aktu, przepraszam, oskarżenia Mateckiego w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. <coughs> Przepraszam, <coughs> Sprawiedliwości. Oczywiście dziękuję Wam za komentarze, polubienia i subskrypcje. Dziękuję moim patronom na Patronite i zachęcam Was do śledzenia innych odcinków, chociażby ten ostatni, w którym opowiadam, jak Karol Nawrocki w zasadzie abdykował ze sprawy Ukrainy, co nie jest dla nas dobre. Także polecam Wam odcinek poświęcony Mateuszowi Morawieckiemu, I oczywiście długi odcinek, w dużej mierze historyczny, w którym opowiadam o losach Włodzimierza Czarzastego. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.